Hej, witam was w kolejnym odcinku z cyklu X COM Long War. Tym razem gramy na poziomie... Czekajcie, jaki to był poziom? Na pewno gram bez Ironmana, a to był poziom Difficult Classic. Classicu gramy. Mm. Gramy na klasiku i trafiliśmy już na sam początek Heavy, czyli ciężki poziom trudności. Wstępnie wybrałem sobie żołnierzy takich na tą misję. Mm. Ale teraz tak się zastanawiam, że ponieważ wypatrzyłem, że tak sobie przeczytam się, tak zastanawiam, zastanawiam, zastanawiam i patrzę, piszę a roadway, a long corridor with numbers vehicles, czyli kilka samochodów, droga. Więc na drogę chyba zdecydowanie lepiej by było wziąć e, snajpera. Wiadomo, że później nie będziemy mieli kim grać, no ale długa, ciężka misja, więc musimy ryzykować. Snajper. Scouta też bym chciał mieć, bo jednak tu będzie dużo pewnie takich połowicznych osłon, więc Renia mogłaby na siebie ściągać e, ostrzał. Natomiast Kasia mogłaby zostać w koszarach, ale ponieważ ona jest jako poczęty żołnierz, więc może niech pojedzie. I dwóch rekrutów. E, raz rekrut i drugi rekrut. Z tym, że teraz tak, trzy apteczki myślę, że aż tak nie są potrzebne. Lepiej, żeby zamiast apteczki sobie wzięła celownik. E, I tutaj, żebym sobie zamiast granatu wziął flashbanka, bym sobie wziął celownik. Dobra, myślę, że jestem gotowy na tą misję, możemy lecieć. A nie wiem, nie wiem, nie wiem, co nas tak rozpieszy ta gra w tym sezonie, że drugi raz, drugi raz wysoki poziom trudności. Jeszcze dobrze się nie rozegraliśmy, a już mamy tak ciężkie misje.
Touching down.
We're dropping you just inside the Egyptian border.
Przypominam wam, że nie gramy na Ironmanie, ale obiecałem wam, że nie będę robił cięć, nie będziemy robili save'ów.
Local government forces have reported a coordinated alien attack in a densely populated neighborhood. They're counting on us to secure the area.
Jeśli gramy tak jak na Ironmanie, z tym, że nie ma Ironmana tylko po to, żebyśmy mogli odzyskać czasami grę. Aż kurde, co to za mapa?
This is Big Sky. Strike team has reached the A O.
E, to jest mapa z Van Dornem, tylko zaczynamy z drugiej strony.
Requesting authorization to deploy.
Solid copy, Big Sky.
Przerąbane.
Strike one is cleared to engage.
Snajper, gdzie snajper? Albo nie, na początku zobaczmy, czy coś będziemy widzieli. Eee, czekajcie, kamerę może podnieśmy. Będzie troszeczkę lepiej. Ja? Nie, na początku tu podbiegnijmy.
Position confirmed.
Dobra, jest spokój.
Już się za to biorę.
Ja tutaj e, cisza.
Ruszam.
Tutaj cisza. Snajper.
Eee,
Tak jest, wykonuję.
tutaj. Podejrzewam, że będą nierówna walka, bo oni będą prawdopodobnie na podwyższeniu.
No need to ask twice.
Headed there now.
Ale nic na to nie poradzicie. Mm. Zróbmy tak, ja steadying weapon, tam coś miał wyskoczyć, tutaj steadying weapon, a resztę na Overwatch.
Affirmative. Covering now.
Rozkaz wypatruję wrogów.
Aye, aye.
No i... Dobra, na szczęście słyszę same sektoidy, więc nie jest pod tym względem najgorzej. Snajper może niekoniecznie, żeby się ruszał. Eee, wiecie co, chyba najlepiej by było, żebym ja poszedł do przodu, ale, ale ja mam steadying weapon, więc przecież dash, tu nie ma dasha. No to sprawdźmy.
Rolling. Enemy spotted.
Okej. Widzę jednego z nich. Tego. Czy snajper jest w stanie go ściągnąć? Pewnie. Jest flankowany. To powinno iść po nim.
I po krzyku.
I psiku. Dobra, a Renia w takim razie podbiegnie tu.
I'm on it, Commander. Alien object in sight.
Widzimy gdzieś meld, tak? Dobra. Aha, i kolejna grupka. O, widzicie. O, widzicie. Eee, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Kurde, tylko blisko meldu. Ale jest option, jest option.
Idę.
Stąd jesteś w stanie wyrżnąć do nich w następnej rundzie. Tylko nie mogę za bardzo podchodzić. Miejmy nadzieję, że się nie trafią.
Przeczesuję teren. Moving to Overwatch. On Overwatch.
Nie możesz kucnąć, nie, kurde, nie możesz kucnąć. Dobra, włącz Overwatcha, jakby coś tam wyszło, to może akurat zadziałasz.
Przeczesuję teren.
A, aktywowali się. O kurde.
No, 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 no! Please! No! No!
Dobra, spanikowałaś. Ale dla mnie jest ważniejsze. O, właśnie. Melt, stracimy melt. Ale i tak podejrzewam, że moglibyśmy tam nie zdążyć.
Odpalam!
A jak trafisz?
Commander, it would be preferable if we attempted to retrieve those canisters rather than destroying them.
O. <laughs> A jak trafisz, to się przynajmniej nam grupki wyrównają. Szanse nam się wyrównają.
Tak jest, dowódco.
O, widzę kogoś tam, czekajcie, to snajper, robota dla snajpera. No właśnie.
Mam gnoja.
No, tak to się fajnie gra, jak się ma snajpera, którego tylko, któremu tylko dajecie dyspozycję. Ten bruździ, musicie, musicie go zabić.
ten four. Moving to position.
Jeden strzał, jeden kill.
Got it covered.
No dobra, to zabiliśmy pięciu. Mm. Coś idzie? Na samochód nie? Eee, czyli zostały nam jeszcze dwie grupki i jedna po, w połowie. Musimy się tu zbliżyć.
Heading out.
Biegnij. Nic nie widzisz. Um,
Rozkaz pędzę.
tutaj. Tu bym podbiegł, ale ktoś by mógł mnie z góry zobaczyć, więc myślę, że tutaj na razie.
Running. Wyznaczam strefę ogniową. Roger that.
Ty rozglądaj się, rozglądaj się,
Scanning.
Affirmative. Covering now.
rozglądaj się. A snajper strzelił, tak? Nie. Stoi mi jeszcze snajper. Może przeładuj.
Możemy grzać.
No dobrze.
What the hell was that?
A czekajcie, kogoś straciliśmy? Na tej misji? Eee, ja, nie, Renia oberwała, ale mamy w tym momencie raz, dwa, trzy... Yy, nie, czekajcie. Trzy, sześć, dobra, wszystkich mamy. To tylko Renia oberwała, ale żyje.
Rozkaz pędzę.
Dobra, na razie tutaj. Boję się, że coś nadziejemy się, ale może się akurat uda dobiec.
Moving out.
Dobra.
Okay.
Renia tu.
Gazu.
Tu.
That's affirmative.
Ty na razie zostań z tyłu, jakby coś się miało pojawić.
Got it covered.
Przeczesuję teren.
Snajper się rozgląda i Renia się rozgląda.
Come get some.
Dobra, dwa meldy zostały. Na początku Renia musi wybiec, jakby tam był jakiś overwatch, to go ściągniemy na siebie.
Aye, aye, Commander.
Co? Nikogo nie ma? Byłem przekonany, że, że tutaj ich jeszcze zostało ktoś.
Rozumiem.
Czekajcie, ile my ich zabiliśmy? Tu jednego. Snajper drugiego dobił i tu czwórka. To co najmniej jeszcze jeden powinien być. Co najmniej jeszcze jeden powinien być.
Już idę.
Okay.
Czy tutaj nie, nie nadzieję się na coś? Ach. Jest okej.
Stepping off.
Okay. Snajpera pasowałoby mi przemieścić, ale może jeszcze w następnej turze.
Wypatruję wroga.
Bo ona jednak tam ma dobrą pozycję.
Rozkaz wypatruję wrogów.
Tak jest. On Overwatch.
Come get some.
No, sektoidziku, może wyjdziesz do nas łaskawie.
Cii. Słyszeliście to?
Ta rakieta nam zrobiła dużo gry, bo jednak też tą czwórką z podwyższenia mógłby być problem. A tak to się troszeczkę nam to wyjaśniło.
Aye, aye, Commander.
Okej.
Roger that.
Na razie spokój.
Załatwione.
Okej.
Okej.
Muszę snajpera przerzucić teraz. Dwie tury poczekamy.
Już tam jestem.
Meldu na tej mapie nie zdobędziemy, ale tak jak
Wypatruję nieprzyjaciół.
Tak jest.
wspominałem, meld później chyba się zdobędzie.
Roger. Got my eyes on.
Moving to Overwatch.
On Overwatch.
A wysoki poziom trudności to nie jest coś, co gdzie można ryzykować. Niestety. Niestety. Ja lubię tak grać ofensywnie.
Ruszam. Widzę wroga.
Dobra. Jest trzecia. O, mamy nowego przeciwnika. Akurat snajper teraz będzie na podwyższeniu, więc nie będzie widział. Tu bym mógł podbiec, ale to są tylko połowiczne osłony.
Heading to that location.
Dobra, podbiegnij tu. Ty zostaniesz na razie tu, ty tu.
Getting it done.
Fajnie byś tu bo dała radę, ale nie dasz rady podbiec. Eee, dobra, dobiegnij do mnie, przydasz mi się w następnej turze.
No to biegniemy.
Tutaj Overwatch, Overwatch,
Przeczesuję teren. Eyes peeled, Commander.
Eyes peeled, Commander.
Got it covered.
Overwatch, Sniper. Czekajcie, teraz możemy, moglibyśmy opuścić tą kamerę. To co, ósemka? No dobra, teraz jest dobre pole widoku. Mógłby mi gdzieś pasowało stanąć. Ale staniemy tu, mam nadzieję, że stąd będziemy dobrze, dobrze mieli, dobrą linię strzału będziemy mieli.
Jedziemy z tym koksem.
Bo ten samochód czerwony nam może zasłaniać. Ale to oni będą musieli do nas podchodzić, a nie my do nich.
Co to było?
Okej. Zabiję go, cztery życia. A jeszcze, jeszcze, jeszcze musiałbym trafić.
A, muszę się lepiej złożyć.
A tak to się im udało.
Overwatch. O, ten wylatuje. Ktoś go wypatrzył. O, dwóch go wypatrzył. Super. Yeah. Pięknie. To chyba był Adam, czyli nasz kandydat na Moncjusza.
Target's still up.
Nasz kandydat na świetnego snajpera. Mhm. Udało się zabić.
Skąd?
Przydałoby mi przeładować. No. Chyba że zostać na razie tutaj.
Roger, I've got my eyes on.
Overwatch, Overwatch,
Overwatch. Aye, aye.
Przeczesuję teren.
Overwatch. Ty zostań na razie.
Przeczesuję teren.
Dobra, włączmy Overwatcha na wszelki wypadek.
Tak jest. Roger that. Scanning.
Najwyżej jakbym dost... Idzie kolejna grupka?
Robi się gorąco.
Ostatnia? Okej, ostatnia grupka.
Mam gnoja. Potrzebuję naboi.
Zabiłem go. Ten się tutaj ładnie nam zbliżył. Czy snajper kogoś widzi? Oczywiście snajper nikogo nie widzi. Musimy przesunąć gdzieś snajpera. Hmm. Czy stąd Czy tutaj dasz radę dobiec?
Tak jest.
Widzisz kogoś? Widzisz, nawet go flankujesz, ale nie możesz strzelić. Teraz tak, ja miałbym dobrą pozycję, więc pobiegnę może tu.
Wyruszam.
Pasowałoby mi przeładować, ale w ostateczności nie będę przeładuję, tylko do niego strzelę, jeżeli by mi się go nie udało załatwić.
Ruszam.
A tego właśnie widzę, którego flankuje mój snajper. Hmm. Można by tam było też troszkę ofensywniej podejść. Tak, tylko tu, tu mamy granata, tu mamy granata. Tutaj się schował chyba jakiś jeden za tym samochodem. A nie, nie ma go tutaj. No w teorii tak, tego byśmy załatwili. Może spróbujmy trochę ofensywniej wyjść.
I'm on the move.
Aha, tam ich jest więcej. Dwóch ich tam jest. Dobra, załatwmy tego jednego.
Nailed him.
Spróbujmy tego drugiego jeszcze załatwić, ale tam chyba nikt nie dobiegnie. A może stąd go wypatrzę.
Heading to that location.
Nie, niestety. Tego będzie chyba lepiej załatwić granatem, mimo wszystko.
Smacznego!
Dokładnie. Tutaj sobie w takim razie przeładuję, jeżeli nie muszę granata używać.
Przeładowany.
Come get some.
Się będę rozglądał.
Heading there now.
Tu podbiegnę. No jeszcze ona idzie.
Roger that. Scanning.
To jest godzina? No, a to i tak już kończymy. Jeszcze pięć minut daj mi i będzie, i będzie. Ale nie, nie widziałem, jak oni się ruszyli. Kurde, nie, nie widziałem, jak się ruszyli. Zagadałem się, widzicie, z żoną. czterdzieści dziewięć procent do tego. Ja spróbuj, snajperze. Dzisiaj dobrze strzelasz. Trzy strzały, trzy kile. Okej.
Chybiłam gnoja.
Pasta zawsze się musi kiedyś skończyć.
On my way.
Biegnij za pełną osłonę. Ma sześćdziesiąt osiem. O kurde.
Damn it! Missed the target.
Okay.
No zabijcie go. Kurde no.
Oh, damn it.
On my way.
Co to za jakiś... No jeszcze przeżył. Jeszcze przeżył, no ale czekajcie, stąd może będziesz go widziała.
Już się za to biorę.
Dobra, widzisz go, może go wreszcie dobijesz. Kurde, nie dał rady.
Trup nieboszczyk.
A, to jest ostatni.
Chalk up another one.
Okej. Excellent! Kurde, nikogo nie straciliśmy. Druga ciężka misja, drugi heavy i drugi raz nam się udało. Ale co, co się dzieje? Hmm? Czyżby się nam gra zwiesiła? No i wiecie co? Hmm, nie wiem, czym to jest spowodowane, ale trzeci, trzeci odcinek, a trzeci raz nam coś się tutaj mm, zepsuło.
Idę.
Eee, znaczy trzeci odcinek, no trzeci odcinek, drugi raz nam się coś zepsuło.
Co za gówno.
Kurde, przed chwileczką go załatwiłaś. No trudno. Wiemy, że to jest ostatni.
Roger that.
Wiemy, że to jest ostatni, więc dajmy się wykazać rekrutom.
Heading to that location.
O, widzicie.
Dead and gone. Chalk up another one.
Przedtem były same, same e, e, misy. Tym razem widzicie, zagrałem trochę inaczej, bo stwierdziłem, że może się gra zacięła z tego powodu właśnie, że coś źle zagrałem. Na szczęście teraz przeszło ten moment. Zrobił się save, więc e, już jesteśmy kawałeczek dalej. Wow, ile awansów, choć zmęczeni. Wypadło nam znowu trzech żołnierzy, tych co byli zmęczeni, no ale przybyli nowi. E, tutaj sobie weźmiemy Shredder Armor. Ogień osłonowy. Hmm. Ja byłem, ja miałem kata chyba ostatnio, prawda? Więc weźmy kata.
Mm. Dobra, obiecałem, że będzie Wolsoholik. Miał być moc już, no ale będzie Wolsoholik w takim razie. Hmm, Gunner? Nie mamy jeszcze Gunnera, weźmy Gunnera. I Sniper Low Profile. Kurde, dużo awansów, jak na, jak na tę początkową fazę. Jeden melt tylko.
Remember, we will be watching.
Wicik. Pamiętaj, będziemy patrzeć, tak? To też było chyba w polskiej wersji. Mamy sporo, sporo kasiory. Dobra, zobaczmy, co będzie w następnej misji. Nie mamy na co na razie jej wydawać. Wielka Brytania jednak nas spanikowała. Internaples have activation on the United States. Ja wróciłem i Joker wrócił. Czyli nasz kamikadze wrócił. No dobra, straciliśmy Wielką Brytanię, więc nie będzie bonusu za e, Europę. No, co jakiś czas, bo co dwa miesiące będziemy nam jeden kraj odpadał, mimo tego e, czy będziemy wygrywali, czy nie będziemy wygrywali, czy będzie panika nawet na zero, zawsze chyba jeden kraj co dwa miesiące odpada, więc musimy się starać, żeby reszty krajów nie stracić. Może być różnie z tym, bo sami wiecie, że są takie misje, w których się czasami nie da przejść, no ale będziemy się starać. Łukasz Tryba nam wrócił, więc mamy już przynajmniej dwóch żołnierzy doświadczonych. Kolejnych dwóch wróciło. No i kolejny.
Power generator complete.
Mamy. Mamy generator. No patrzcie państwo. Zbudujmy windę. Tu możemy kopnąć, póki jest kupa kasy. Zastanawiam się też nad yy, zwiększeniem liczby myśliwców, jak jest nadmiar kasy. Do, piąt-, do pięciu. No.
Commander, we're receiving a transmission from the Council. Coming on screen.
Jaka? Eee, target the official in real catching middle attack in Egypt. If we killed and absorbed by the aliens, I would be to do effect X COM. Unit squad escort. Tak. Um, eskortę mamy. Hmm. No dobra. No dobrze. Trochę ponad wcześnie to.
Ale dobrze, to już będzie w kolejnym odcinku. Włączymy teraz tylko renderowanie. Ten program, ten program ma taki plus, że nie musiałem go renderować odcinków, bo te odcinki są wszystkie już gotowe pod, pod YouTube'a. Ale przez to, że mieliśmy cięcie spowodowane przez awarię naszego sprzętu, jakim jest gra X COM, to będziemy musieli nagrać jeszcze raz. Ale to już będzie kolejna przygoda, więc trzymajcie się i dzięki za uwagę. Na razie, cześć!